Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją jednego z najbardziej uniwersalnych materacy dostępnych na rynku, czyli Hilding Rock and Roll. Jeśli szukasz komfortu, wsparcia oraz możliwości dostosowania go do swoich indywidualnych preferencji, to jesteś we właściwym miejscu. Pozwól, że opowiem Ci o tym, dlaczego ten materac może zmienić Twój sen na lepszy. Rock and Roll to niezwykły materac zbudowany na bazie dwóch wysokoelastycznych pianek HR o zróżnicowanej twardości. Dzięki temu unikalnemu rozwiązaniu możesz dostosować materac do swoich indywidualnych preferencji. Cały materac razem z pokrowcem ma 21 cm wysokości. Ale to jeszcze nie wszystko. Innowacyjne profilowanie pianek tworzy 7 stref komfortu, które gwarantują idealne podparcie Twojego ciała w czasie snu. Dzięki otwartokomórkowej strukturze materiałów oraz doskonałej wentylacji materac ten zapobiega gromadzeniu wilgoci i bakterii, co czyni go idealnym wyborem dla alergików, gwarantując im bezpieczny i spokojny sen każdej nocy. Jedną z najważniejszych cech, na którą powinieneś zwrócić uwagę przy wyborze materaca, jest jego jakość i trwałość. W przypadku Hilding Rock and Roll nie musisz martwić się o tę kwestię. Dlaczego? Bo producent przewidział aż 15 lat gwarancji na ten materac. To dowód na jakość użytych materiałów oraz solidność wykonania. Dodatkowo materac posiada certyfikat Oeko-Tex, co oznacza, że spełnia najwyższe standardy bezpieczeństwa. Dlaczego Rock and Roll jest idealny dla młodzieży, a także dla par preferujących aktywny tryb życia? Dlatego, bo zapewnia niezwykłą sprężystość, efektywny wypoczynek oraz zdrowy, komfortowy sen. Nie musisz martwić się o zmęczenie czy o bóle pleców. Materac ten zapewni Ci maksymalne wsparcie, niezależnie od tego, jak intensywny był Twój dzień. Jeśli zastanawiacie się w ogóle, jak wybrać materac dla par, mam dla Was specjalnie przygotowany odcinek. Link znajdziecie w opisie. Hilding Rock and Roll oferuje również możliwość wyboru pokrowca. Wolisz elegancki styl tencel, czy może klasyczny italiano? Niezależnie od wyboru możesz być pewien, że pokrowiec zapewni dodatkowy komfort oraz łatwą pielęgnację. I tak oto dochodzimy do końca naszej recenzji materaca Hilding Rock and Roll. Dziękuję za poświęcony czas i mam nadzieję, że moje wskazówki pomogą Ci w podjęciu decyzji. Pamiętaj, że dobrej jakości sen jest kluczowy dla zdrowia i dobrego samopoczucia. Jeśli spodobał Ci się film, zasubskrybuj nasz kanał i obejrzyj inne nasze filmy. Dzięki!